Przeszłość nic innego jak wzloty, upadki, odcinając się od niej nie stajesz się wcale bogatszy, bo gdy patrzysz gwiazdy w nocy spokojne oczami innymi niż na co dzień, pamiętasz o nich. Ktoś mówił kocham, później ktoś mówił don't worry. Muszę przeprosić, ciągle chcę więcej, nie przestanę, nie. Lubię we wszystko wątpić i przez to czasem wątpię w siebie. Zakładam maskę prawdy, pierwiastek gdzieś z niej wystaje wszystko przez to, że są produkowane w jednakowym rozmiarze. Ostatnio mam tyle różnych pytań w mojej głowie, w mojej głowie tyle przeróżnych pytań mam. I wiem, że jak tylko na połowę z nich odpowiem, to może trochę inaczej zacznę patrzeć na świat. Parę spraw wyjaśnię, olać logikę, mam wyobraźnię, dotrę nią tam, gdzie ty mówisz nie potrafię od tak. To sala obrad, mój cień, ja i diabeł przy okrągłym stole. Wymieniamy zdania, uwaga, można popaść w obłęd. Ile dni zostało mi jeszcze, byle sił starczyło częściej. Chcę tylko wiedzieć, że znalazłem moje miejsce. Melodia bez słów, słowa bez melodii, bez obranego celu. Człowiek tylko. Ile dni zostało mi jeszcze, byle sił starczyło częściej. Chcę tylko wiedzieć, że znalazłem moje miejsce. Melodia bez słów, słowa bez melodii, bez obranego celu. Człowiek tylko. Moje miejsce na tym świecie poszukiwane, nieobecne. Jak to jest, że jak coś chcę, to życie często wiąże mi ręce. Nie wiem, Boże, może robisz to po to, żebym modlił się częściej. Cenię sobie swobodę, nie mam jej na co dzień, chyba że siedzę nad tekstem. Niektórzy malują, budują domy, gospodarują przestrzeń, projektują wnętrza, liczą hajs. Ja mam ten rap i nic więcej. Łapię oddech, łapiąc słowa, czekam, aż ten balon pęknie. W końcu napiszę kawałek taki, że wszystko inne będzie tylko